Siemanko wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku z podsumowania dnia C W L w lutym dwa tysiące dwudziestego szóstego roku w Clash of Clans. Za nami dzień piąty, więc czas sobie przejść i zobaczyć, jak się ta wojna skończyła. No i widzimy trzydzieści dwa do dwudziestu dziewięciu, trzecia wygrana z rzędu. Co ważniejsze, że wygrana, e, więc da nam to dość dużego boosta w tabeli, do której sobie zaraz przejdziemy. Natomiast po pierwsze, udało się zrobić po raz kolejny dwa razy trzy gwiazdki w moich atakach, więc komplecik przyniesiony, super. Fajnie też się udało wybronić, bo jak widzicie, tutaj mamy ataki na jedną gwiazdkę. Dużo w ogóle tych ataków na jedną gwiazdkę, bo też numer jeden jeszcze zgarnął taki atak. Tutaj widzę w ogóle numer dziewięć na zero. Mm, nie oddali jednego ataku akurat na numer pięć widzę. Tak się potoczyło. Także przeciwnik dość słaby. U nas niestety też się zdarzały ataki jednogwiazdkowe, no bo mamy chociażby na numer sześć, na numer dziewięć, na numer dziesięć, na numer jedenaście, więc aż cztery ogórki, a mimo to wygraliśmy tą wojnę. No tutaj powiedzmy, że ta nasza czołówka zrobiła te trójki i to też mocno zaważyło na, y, wyniku. Oczywiście szybkie, y, szybki rzut oka na te wioski, na replay z tych ataków. Oczywiście przyspieszę go, żebyście sobie mogli to zobaczyć w przyspieszonym tempie, no bo tak jak mówię, nic specjalnego zazwyczaj w tych atakach mm, tutaj nie ma jakiejś wielkiej filozofii, od po prostu dobre, y, dobry timing rzucania czarów, dobre wyczekanie, większa uwaga. Tutaj też dość szybko straciłem tą czempionkę, natomiast udało mi się to jeszcze tak, e, tutaj zmieścić, jeżeli chodzi o dobre rozporządzenie czarami. E, no i też pomogła trochę słabość tej wioski, jeżeli chodzi o niektóre elementy defensywne, że po prostu udało się to spalić, mm, tym słabszym moim drugim kontem, więc fajnie. No i jeszcze atak oczywiście z głównego konta. Tutaj wioska troszkę inaczej ustawiona. Teoretycznie pod kątem samego jakby ułożenia bazy trochę gorzej, natomiast ta defensywa uważam tutaj była tak niefortunnie ustawiona, że no trochę mi ułatwiła zadanie. Oczywiście to nie jest mój problem, tylko przeciwnika, natomiast ważne dla mnie, że udało się to po prostu spalić. Tutaj też trzeba było dobrze wyczekać, e, bo też szybko straciłem i królową, i szybko straciłem dosyć czempionkę, więc też właśnie chciałem wyczekać, żeby ona pod koniec została. E, też troszeczkę oszczędzałem z tymi e, totem spelami, żeby właśnie przy T H wrzucić więcej, no bo sami widzieliście, że tam i dużo defensywy, i herosi tam byli, więc ten gąszcz yy, po prostu taka zbitka, no to był taki ważny sektor, żeby to po prostu przypilnować i ubić, co na szczęście się udało. Teraz tak, jak to wygląda w tabeli? Tabela prezentuje się następująco. Mamy trzecie miejsce, aktualnie trzy gwiazdki przewagi, no ale wiadomo, już są doliczone gwiazdki z dnia szóstego, więc to jest takie jeszcze trochę zakłamane. Natomiast gonimy, gonimy powoli tą czołówkę. No i też odskakujemy, odskakujemy klanowi właśnie numer sześć, z którym bezpośrednio starcie wygraliśmy, co jest fajne. Odskakujemy też trochę klanowi numer pięć, więc ta prognoza tego czwartego miejsca, o którym mówiłem na początku, jawi się już dość realistycznie, nawet z szansami na trzecie miejsce, co widzimy właśnie po aktualnych wynikach. Także fajnie, bo, bo nie zakładałem, a możemy jeszcze podjąć jakąś tam rękawicę właśnie o to trzecie miejsce, co jest dla nas oczywiście super opcją, zważywszy, no, że dużo tych gwiazdek jednak z tych wojen nie robimy, no i dwie pierwsze przegraliśmy. Teraz tak, jeżeli chodzi klanowo, no to tutaj aktualnie moje konta zajmują drugie i czwarte miejsce. Zobaczymy, jest tylko na razie jedna osoba, która bezbłędnie atakuje, jest to Quen, więc graty. Zobaczymy na sam koniec, jak to wyjdzie. No mam nadzieję, że w tej powiedzmy pierwszej piątce te moje dwa konta się znajdą, bo jak na razie forma jest. Oczywiście wiadomo, wtopa była u mnie w pierwszym dniu z głównego konta i bodajże w trzecim dniu z drugiego konta. Także no niestety ta moja klątwa gdzieś tam jeszcze się za mną ciągnie, jeżeli chodzi o maksa. Natomiast mimo wszystko ja jestem zadowolony, no bo jakby nie patrzeć, wiadomo, raz są lepsze, raz gorsze wioski i to można powiedzieć, to jest tylko Master trzy, no ale zawsze jakaś, jakaś tam weryfikacja następuje, nie? Więc sami możecie ocenić, czy te wyniki, które robię i sposób, w jaki to robię, jest ok, czy też nie, czy ktoś może twierdzi, że a ja to już bym w ogóle zrobił lepiej, nie? I tak, czy coś jeszcze chciałbym tutaj dodać? Myślę, że chyba nie. No ten szósty dzień, no to nie chcę też go wam wiadomo pokazywać, no bo wolę to zrobić już na podsumowaniu, zwłaszcza, że tam jest jeszcze mnóstwo zmiennych, on się dopiero zaczął. Pomimo, że są już poddawane niektóre ataki, w tym też moje, to nie ma sensu, bo i tak się potem do tego będę odnosił, więc nie ma co. Sami widzicie w ogóle, jak to wygląda. Jeżeli w ogóle chodzi jeszcze o moje obrony, to generalnie pokażę Wam akurat właśnie na tym przykładzie. Tak się prezentuje wioska na moim dodatkowym koncie i tak wyglądał atak na nią, też w, przybli-, w przyspieszonym tempie, żeby tutaj nie kraść czasu, i też pokażę na głównym koncie. Wcześniej tego nie pokazywałem, ale może część z Was być zainteresowana, jak w ogóle te wioski wyglądają, że się tak bronią, że są takie wyniki, czy to jest kwestia tylko i wyłącznie słabości ataków przeciwników, czy też kwestia dobrej mojej obrony.
Wydaje mi się, że to jest, to jest połączone, no bo nie wiem, nie zwróciłem w ogóle na to uwagi na poprzednie dni, czy moja wioska była gdziekolwiek i kiedykolwiek spalona. Zobaczymy. W ogóle nawet nie wiem, czy to nie jest chyba ta sama wioska, widzę tak mniej więcej po ustawieniu budynków, ale to jest powiedzmy mniej istotne. Najważniejsze, że się bronią i to jest dla mnie yy, rzecz priorytetowa. No jak widzicie, gość akurat tutaj na tej wiosce, no to poległ całkowicie. W sumie nawet nie jeden, bo, bo dwa ataki były yy, popsute i na właśnie głównym, i na pobocznym koncie. Nie wiem, czy ten sam ziomek to atakował, ale chyba nie, bo jednak skład był trochę inny. Natomiast poświęcimy sobie chwilę i zobaczymy, czy faktycznie na poprzednich wojnach moje wioski były palone, bo aż sam jestem ciekaw. Tutaj moje główne konto nie, ale poboczne już było spalone. Natomiast tak, numer trzy, no to poboczna wiocha spalona, dwójka nietknięta, no ale pewnie dlatego, że numer dwanaście ją atakował, a numer dwanaście, no to H siedemnaście, no ale takie zraszowane pewnie było. W sumie możemy sobie szybki replay zobaczyć. No tak, tutaj wiele balonów, mało smoków i mało Dragon Riderów, więc to tak musiało się niestety skończyć. Trochę nieprzygotowany w ogóle był ten atak. No ale nieważne, mówię, to nigdy nie był mój problem, tylko przeciwnika. Ja się cieszę, że mogę się wybronić. Co on tu w ogóle jeszcze zrobił? Tak trochę rzucał, widzę wszystko po kolei. Nie bardzo, nie bardzo chyba miał pomysł dokładny na to wszystko. Niby chciał zrobić wycięcie, ale to tak nie wyszło. Potem rajd niby pod T H i sami widzicie, ale dobra, a już wyszedłem. Dzień numer dwa. Czy tutaj doszło do jakiegoś spalenia? Nie, tu mnie w ogóle nawet nie zaatakowali, jeżeli chodzi o to. Moja wioska była jedyna nietknięta, widzę w ogóle. Natomiast moja druga wiocha spalona. I to jest śmieszne, no bo widzę, że miałem ustawione wszędzie tą samą wioskę. A w pierwszym dniu obie nie zostały zrobione. Czyli tak naprawdę raz, dwa, chyba trzy razy została moja wioska na drugim koncie spalona, a na głównym ani razu. To też może jest jakim, jakieś, jakimś swego rodzaju wyznacznikiem, ale to już ocenicie wy. To tyle ode mnie. Tutaj jeszcze ja jestem podgląd szóstego dnia, już odpaliłem sobie na zaś, ale mówię, to będziemy sobie oceniać w następnym odcinku z podsumowaniem dnia szóstego. To tyle ode mnie. Dzięki wielkie za dzisiaj. Widzimy się w kolejnym odcinku z podsumowania. Dajcie znać, jak tam właśnie u Was, czy się już skończyło, czy też nie, no bo nie ukrywam, widzicie to u mnie na kanale z małym poślizgiem, no bo wiadomo, jest takie dzienne, powiedzmy, przesunięcie. Raz, że też późno zaczynaliśmy, a dwa, ja też zawsze czekam ten dzień, żeby właśnie nagrać już po zamknięciu danego dnia, więc no niestety tak to wygląda, ale mam nadzieję, że nie jesteście o to źli.
Piszcie swoje komentarze, co sądzicie, co uważacie, dzielcie się swoimi spostrzeżeniami, wynikami i tak dalej. Możecie też oczywiście dalej proponować yy, też, czy byście chcieli jakieś inne dodatkowe materiały z tego, jeżeli tak, to jakie, lub yy, czy są jeszcze jakieś tematy, które w międzyczasie się wydarzyły, a mogły mi na przykład umknąć, a potrzebujecie do tego, nie wiem, opinii, komentarza, czy też poradnika. Zachęcam standardowo też na wbijanie na mojego Discorda, na cyberserwer, link jest w opisie. Tam też można mm, szybciej mnie znaleźć i ze mną po prostu pogadać, czy to na priv, czy nawet na kanale głosowym i wrzucić jakiegoś tam, nie wiem, streama, coś tam się doradzić, zapytać. Wiadomo, jestem do waszej dyspozycji. Tyle. Jeszcze raz dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się, pozdrawiam was. Do zobaczyska. Na razie.